Mnie fascynuje, po polsku nie da się powiedzieć fun, po angielsku nie da się powiedzieć kombinować, a w języku hindi nie da się powiedzieć nie, nie chcę dowozić jedzenia na rowerku.
Uuu, LeBron James, ketchup mówi Amerykaniec. Fascynują mnie języki, bardzo lubię język hiszpański, bo uważam, że co byśmy nie powiedzieli w języku hiszpańskim, brzmi zajebiście. Na przykład w lidze angielskiej piłki nożnej jest taka drużyna, która nazywa się Wolverhampton Wolves. I tu złapałem rozkminę w sumie, że gdyby oni grali w Ekstraklasie, to by się nazywali Władysławowo Wilki. <laughs> I ich trenuje typ, który nazywa się Espirito Santo. I nikt, kurwa, nie ma z tym najmniejszego problemu, nie? Komentatorzy w telewizji mówią, że Espirito Santo eksperymentował wczoraj z młodymi zawodnikami. Jakby to, kurwa, nie znaczyło Duch Święty, nie? Wyobrażacie sobie, żeby Szpakowski kiedyś podczas transmisji powiedział, że Duch Święty eksperymentował wczoraj z młodymi? Od razu by tego trenera przenieśli do innej parafii.
Ktoś mi powiedział, że fun po polsku to jest dobra zabawa. Ale nie zgadzam się, bo y, myślę, że po angielsku mógłbym powiedzieć wczoraj opiekowałem się dziećmi swojej siostry and it was fun. I byłoby spoko. A gdybym po polsku powiedział, hej, wczoraj opiekowałem się dziećmi swojej siostry i była dobra zabawa, to by Sekielski o mnie dokumenty w internecie robił. I działa to też w drugą stronę, bo uważam, że po angielsku z kolei nie da się powiedzieć takiego zajebistego polskiego słowa kombinować. Nie? Bo oni kurwa nie kombinują. Nie? Jest napisane, że płacimy podatki, to oni kurwa płacą podatki, nie? Więc mnie fascynuje, po polsku nie da się powiedzieć fun, po angielsku nie da się powiedzieć kombinować, a w języku hindi nie da się powiedzieć nie, nie chcę dowozić jedzenia na rowerku.
W dialekcie sycylijskim nie ma czasu przyszłego. To znaczy, że można powiedzieć zrobiłem coś, można powiedzieć robię coś, ale nie można powiedzieć zrobię coś. Dlatego na Sycylii od tysięcy lat nic się nie zmienia, nie? Ale pomyślałem sobie, że to by się zajebiście w związkach przydało, prawda? Takie, Filip, przespaliśmy się ze sobą? Tak, tak, przespaliśmy się. No i teraz się spotykamy, tak, tak, spotykamy się. Co z naszą przyszłością? Nie rozumiem. Kiedy jakieś małżeństwo, jakieś dzieci, no comprendo amigo, sorry.
Jest coś, co nazywa się Circle K. I zacząłem rozkminiać, kurwa, co za idiotyczna nazwa. A po angielsku nadal brzmi spoko. Circle K. Gdyby Polak to założył, nazywałoby się Kółkoka.
Ale w sumie tym, y, tym tokiem rozumowania sobie myślę, że na nogach miałem New Balance'y, czyli noworównowagi, pod pachą byłem wysmarowany Axe, czyli siekierą, a spodnie miałem z ulubionej firmy wszystkich leniwych wieśniaków. Zara. Więc stwierdziłem, że po prostu jest dużo dziwnych nazw. Więc wbijam do kółkoki. Dwa hot dogi poproszę, pani zaczyna ogarniać, ja płacę paypasikiem, cyk, żeby najszybciej. Po chwili wyskakuje wielkimi literami uff, zgoda! Myślę sobie, jak to zgoda? Nie transakcja zaakceptowana, nie akceptacja, tylko kurwa zgoda. I wyobrażam sobie jakiegoś obrzydliwego, grubego bankiera, który mi mówi, a niech se kupi te dwa hot dogi. Mówię do tej pani, nie uważa pani, że jest to trochę śmieszne, że ta mała bankowa maszynka daje mi zgodę wydawać moje ciężko zarobione pieniądze? Pani tak patrzy na mnie i mówi, jakie sosy do hot dogów?
Ja teraz muszę cały czas kitrać swój angielski. Już mówię, co to znaczy. To znaczy, że jak na przykład gadam z ziomeczkami o koszykówce i chcę powiedzieć, że lubię typa, który nazywa się LeBron James, to nie mogę powiedzieć LeBron James, bo oni wszyscy uuu, LeBron James, ketchup mówi Amerykaniec jebany. Więc muszę się przerzucić na LeBron James i wtedy wszystko jest w porządku. Tak samo mam z hip-hopem. Jak powiem, że lubię rapera, który nazywa się Eminem, to oni chętnie poproszę. Mówię Eminem, a Eminem to spoko, spoko, ja wolę Tupeka. <laughs> Ale najgorzej w tej kwestii mam z pewnym takim kanadyjskim raperem, który według mnie nazywa się Drake. Ale wśród swoich kolegów nie mogę mówić Drake, muszę przerzucić, przerzucić się na Drake. A Drake nie brzmi dla mnie jak raper z Toronto, tylko bardziej tak kierowca z Kijowa, prawda? Filip, zbieramy się, tak, tak, Drake będzie za siedem minut. Nie? Ale przyznacie, że słowo pasmanteria nie brzmi jak sklep z guzikami. Dla mnie to brzmi jak coś, co jest tak krok nad wegetarianizmem. Ziomek przychodzi ostatnio, mówi, Filip, idziemy na burgerka. Nie, nie mogę, stary. Od jakiegoś czasu jestem pasmanterianinem. Nie jem praktycznie nic. Tylko makaron wstążki. W Chicago jest milion Polaków i każdy czuje, że musi tak chronić polskiej reputacji. Nie? I zorientowałem się trochę dlaczego w pierwszym tygodniu tam mieszkania poszedłem z ziomkiem kupić coś do jedzenia do takiej budy z hot dogami. I on podszedł i powiedział, one Polish, please. Ja miałem takie, kurwa, u mnie z angielskim jeszcze nie najlepiej, ale typ chyba zamówił Polaka.
Chwilę później dostał hot doga z grubą kiełbą. Ja miałem takie, kurwa, jakby mówił jakimś kodem, nie? Że on y, gardzi cienkimi paróweczkami, wprowadźcie Polaka, prawda? Mówię, u nas nie ma takiego czegoś, my nie możemy iść na Monciaka opierdolić Koreankę. Nie? Nie, nawet jak idziemy do baru mlecznego, tam dwóch Ukraińców poproszę i barszczyki wjeżdżają, nie?
Ja pojechałem do Stanów, jak miałem dwanaście lat, chodziłem tam do szkoły i tam y, na każdym kroku podsyłają ci ankiety do wypełnienia. Na każdej ankiecie pytają o rasę. Ja już nie wiedziałem, co na tych ankietach zaznaczyć. Zwłaszcza, że nie było słowa white. Nie było słowa white. Było tam black, Asian, Indian, nie było opcji white. Natomiast było słowo, którego wtedy jeszcze nie znałem, było napisane Caucasian. Tak patrzę, Caucasian. Moja pierwsza rozkmina była, kurwa, jakiego koloru był owczarek kaukaski. Ale potem sobie myślę, nie, nie, Filip, myślisz po polsku, musisz zacząć myśleć po angielsku. I tak patrzę i mówię, wiem, co to Asian. Mówię, wiem, co to kak. Kutasozjata? Mówię, to nie ja. Więc zaznaczam inny i wpisuję dumnie Polak. Nie? Któregoś dnia typek, z którym siedziałem w ławce, to zauważył i tak patrzy i mówi, hm, zawsze myślałem, że Polacy są biali. Mówię, nie pierdol, zanim mnie poznałeś, to nie wiedziałeś, że jest takie państwo jak Polska. Ja mówię, w sumie racja, myślałem, że to firma, która produkuje kiełbasy. Penelope Cruz. Jak to kurwa zajebiście brzmi, prawda? Gdyby ta osoba urodziła się w Polsce, nie byłaby żadną wielką gwiazdą, nazywałaby się Paulina Rejs, pracowałaby gdzieś w Żabce, w Sosnowcu i spotykałaby się z Drake'iem z Kijowa. Toi Toi to jest fascynująca nazwa. Zabawka, zabawka, serio? Nic innego nie mogliśmy wymyślić? Gdybym miał się zastanowić, co jest takim dokładnym przeciwieństwem zabawki, to bym pewnie pomyślał o takim wielkim niebieskim plastikowym sraczopudle.